Witajcie, witajcie moi mili w kolejnym vlogu. Tradycyjnie jak to we vlogach tematy pozagrowe, czyli niezwiązane za bardzo z tym, co przeważnie na moim kanale się pojawia, czyli z grami. Tym razem coś zupełnie innego i pewnie pytacie się, czemu taki dziwny tytuł, czyli coś em, nieobowiązkowy obowiązek, prawda? Wzajemne wykluczenie się, co to ma być, co to ma znaczyć. Mianowicie ten vlog będzie o tym, co w wielu krajach zachodnich cywilizowanych, powiedzmy, że do tego się jakoś skupmy, prawda? Czyli kraje tam powiedzmy Europy, Stany Zjednoczone i może takie te, wiadomo, kraje cywilizowane, prawda? Zachodnie. Co jest w nich obowiązkowe bardzo często, co w ogóle nikomu nic nie przynosi, a co nie jest obowiązkowe, a co w mojej ocenie, w moim mniemaniu być obowiązkowe powinno w każdym zachodnim w sumie kraju, przede wszystkim w Europie, w Stanach Zjednoczonych i tego typu krajach, prawda? Dobra. No to może tak dla przykładu na początek, w wielu krajach e, obowiązkowa jest służba wojskowa, prawda? U nas od jakiegoś czasu już nie jest i nasz wspaniały rząd stwierdził, że te wszystkie osoby, które mają e, jakąś tam pozytywną kategorię wojskową, to w ciągu najbliższych lat mogą dostać wezwanie na obowiązkowe szkolenie tam trwające kilka czy kilkanaście dni. Taki plan jest. Ale to jest całkowita bzdura, bo ja nic z tego raczej nie wyniosę, prawda, ze szkolenia wojskowego czy czegoś w tym stylu. A jest rzecz, która obowiązkowa być powinna, w Polsce też, a nie jest. Co mam na myśli? Może tak, mamy na początek, żeby nie zdradzać, o co konkretnie chodzi, żeby ten vlog troszeczkę rozbudować, prawda, zaciekawić, powiem wam tak, że my, nie tylko my, ale ogółem przede wszystkim chyba my w Europie, Polacy, kraje wschodnie, mamy problem z mentalnością w stosunku do drugiego człowieka. U nas jest niesamowicie wielka znieczulica, kiedy coś się dzieje, to nikt tak na dobrą sprawę nie reaguje, prawda? Może kilka osób jakichś tam bohaterskich ruszą komuś, kto jest w potrzebie na ratunek, prawda? I takie osoby potem, jeżeli to gdzieś się przekradnie do mediów, no to dostają jakieś tam nagrody od prezydenta, burmistrza, sołtysa, bla, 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 bla i tak dalej, czy nawet od prezydenta, jeżeli to jest jakaś większa sprawa. Ale my robimy z takich osób bohaterów, a to powinno być czymś zupełnie normalnym, prawda? To powinno być czymś zupełnie normalnym. I mamy niesamowity problem. Ja kiedyś widziałem fajny komiks, może nie, nie to nie był komiks, tylko bardziej taki rysunek. E, widziałem taki rysunek, który idealnie podsumowuje to, co chcę wam zaraz opowiedzieć. E, to był taki rysunek przedstawiający, niestety nie mogę go nigdzie w sieci znaleźć, nie pamiętam gdzie już go kiedyś widziałem, to dosłownie taki przebłysk przez pamięć jest. E, widziałem takie zdjęcie, taki rysunek e, ukazujący tłum ludzi, prawda? Tłum ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi. E, w środku, wokół tego tłumu chyba jakiś chłopiec z iksami na oczach, prawda? Przewrócony na, na rowerku, złamana noga, wykrzywiona, coś tam, coś tam, takie iksy charakterystyczne. Tłum ludzi gdzieś tam w tle, w oddali, taka malutka karetka, prawda? O to właśnie chodzi. My mamy niesamowity problem, żeby pomóc drugiej osobie w czymś, żeby po prostu nie być takim biernym. O co, do, do czego zmierzam? Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, pierwsza pomoc, prawda? Zwyczajna pierwsza pomoc. I teraz patrzcie, macie taki przykład.
Bum! Macie dokładnie sześćdziesiąt sekund na to, żeby tej osobie, która w tym wypadku wzięła udział, uratować życie. Co robicie? Teraz pewnie, skoro oglądacie ten vlog, to pewnie zaglądacie sobie do internetu, jak szybko zrobić resuscytację, jak zrobić reanimację, sztuczne oddychanie w cudzysłowie, a gdyby tej e, cioci Wikipedii czy wujka Google'a nie było, gdyby to się stało tak na trasie, jedziecie samochodem, macie wypadek i widzicie człowieka, który leży, prawda, nie jest jakoś tam poszarpany, poharatany bez nogi czy coś, jest po prostu normalny, ale nie oddycha, nie ma tętna, nie ma pulsu. Co robicie? Macie dokładnie sześćdziesiąt sekund, już minęło około trzydziestu, zostało jeszcze trzydzieści sekund. Dzwonicie po karetkę, a karetka może nie przyjechać w tym czasie. To jest takie charakterystyczne, strategiczne cztery minuty. I co? I nic. Ta osoba najprawdopodobniej umiera. Czemu? Bowiem sądzę, że zaledwie malutki procent z Was wie, jak wykonać sztuczne oddychanie, jak wykonać reanimację czy resuscytację, czyli po prostu przywrócenie czynności tego nagłego zatrzymania krążenia. Sądzę, że tylko malutki procent z Was. Jeżeli z Was dużo osób ogląda mnie, młodych osób, tym bardziej sądzę, że malutki procent z Was byłoby w stanie tej osobie pomóc. I co teraz? Z tym mamy niesamowity problem i to powinno być obowiązkowe w każdym cywilizowanym zachodnim kraju. Ja jestem naprawdę za tym, żeby egzaminy, żeby inaczej, żeby uczono ludzi od małego tego, jak pomóc danej osobie. No też wiem, jestem mniej więcej pewien, że mało kto z Was wie, jak pomóc komuś, kto ma atak cukrzycy albo atak padaczki. To są choroby cywilizacyjne, czyli powiedzmy takie, które dotykają już um, procenta, nastu nawet procent populacji. Sądzę, że wielu z Was prawdopodobnie w przyszłości za te kilka, kilkanaście lat doczeka się cukrzycy. To nie jest groźba, to nie jest jakiś niewiarygodne kropka p l czy inny taki te, typu vlog, to jest rzeczywistość. Niestety cukrzyca dotyka coraz więcej osób, padaczka, astma, tego typu rzeczy. Jak pomóc takiej osobie z takim atakiem? Wiele osób z Was nie wie i tego się nie uczy. A moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, powinno być w każdej szkole, dosłownie może nie od podstawówki, ale od gimnazjum, powoli zacząć, zacząć uczyć mm, uczniów pierwszej pomocy. I to powinno być prowadzone przez wojskowych. Czemu przez wojskowych? Ja miałem zajęcia z takich rzeczy z wojskowym i to był facet, który po prostu potrafił wziąć za mordę rozwydrzoną klasę w technikum, po prostu najgorszą klasę w technikum, w całym technikum, w całej okolicy, chyba może nawet w całej dzielnicy. Potrafił wziąć za mordę i po prostu sprawić, że wszyscy dokładnie słuchali, mimo że to była masakryczna klasa, jaką ja miałem tam te chyba dziesięć lat temu, czy troszeczkę może już więcej, kiedy ja się uczyłem, prawda? I to był facet, który potrafił wziąć za mordę i po prostu nauczyć. I sądzę, że taka e, pierwsza pomoc, zajęcia z pierwszej pomocy, to nie powinien być jakiś wyjątek, bo ja pamiętam, że w moim przypadku, kiedy ja się uczyłem, to była chyba jakaś obrona cywilna, obrona konieczna, obronność, coś związane z obronnością, już nie, nie pamiętam nazwy tego przedmiotu, ale to było coś takiego. Um, I to było, no to był wypadek, po prostu był przypadek, że nas tego uczyli. Nie wiem czemu, no to tak gdzieś tam z boku, prawda, upchnąć tą pierwszą pomoc i tak dalej. Pamiętam, że tak zwane dmuchanie fantoma, czyli po prostu sztuczna, sztuczne oddychanie, reanimacja, resuscytacja, te sprawy, to było, no, to była komedia zapowiadana na pół roku wcześniej. To była po prostu komedia zapowiadana na pół roku wcześniej, że pamiętam to jak dzisiaj, po prostu ludzie bili tego fantoma w, w klatkę piersiową i żyj, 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 prawda? I to było, to było całe zaliczenie, no po prostu to była parodia śmieszna. Tymczasem na dobrą sprawę wiele osób powie, że po co ja mam się tego uczyć, skoro to dotyka tam jakiegoś malutkiego procenta ludzi, którzy akurat znajdą się w sytuacji kryzysowej, że muszą komuś życie ratować albo coś w tym stylu, prawda? Albo bardzo mała jest szansa, że ja spotkam kogoś, kto będzie miał akurat atak cukrzycy. A czy sam chciałbyś się znaleźć na miejscu tej osoby, która akurat oczekuje tej pomocy, a jej nie, nie oczekuje, nie dostaje? Czemu? Bo nikt nie wie, albo nikt, po prostu każdy się boi, prawda? Raczej nikt nie chciałby się znaleźć na miejscu odwrotnym. Każdy mówi, że mi to nie jest potrzebna ta wiedza, bo malutki procent ludzi y, zdarza się po prostu im taka sytuacja, że muszą komuś ratować życie. Więc ja nie muszę tego umieć, bo to malutki procent, bla, bla, bla. Ale już kiedy zamienimy się rolami, kiedy po prostu ty znajdziesz się w miejscu potrzeby pomocy, to zaraz jest wielkie halo, że nikt nie umie, prawda? Um, niestety często bywa tak, że to nie my robimy sobie na złe i mamy wypadek, tylko to jest zależne od kogoś innego. Na przykład pijany kierowca wjeżdża w nas na autostradzie, jak mieliście na początku, i po prostu sprawia, że to my potrzebujemy tej pomocy, a na dobrą sprawę nikt nie potrafi nas, nam pomóc, bo nie umie. Wydaje mi się, że to powinno być wręcz egzaminowo wymagane, nie tylko w gimnazjum, ale w technikum czy liceum, do zdania matury. Moi drodzy, tak, jestem za tym, absolutnie jestem za tym, żeby pierwsza pomoc była przedmiotem, może nie przedmiotem, egzaminem na maturze. Mamy na przykład pierwszy dzień polski, drugi matematykę, trzeci przedmiot dodatkowy, bla, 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 a na czwartym mamy pierwszą pomoc. I tak, musimy wykazać się tym, że oczywiście osoby, które są na przykład niepełnosprawne czy coś, są zwolnione z tego, chodzi mi o ludzi zdrowych, prawda? Um, mamy egzamin, na którym musimy udowodnić, że potrafimy wykonać wstępną, przynajmniej taką amatorską jakąś reanimację, sztuczne oddychanie zwykłe, prawda, żeby spróbować te cztery minuty przedłużyć do przyjazdu karetki. Wydaje mi się, że to powinno być obowiązkowe na maturze, ale nie tylko o tym za chwilę. Pewnie się zapytacie, pewnie niedawno miałem taką sytuację, że musiałem komuś życie uratować albo coś. Nie, moi drodzy, nie. Nie miałem jeszcze chyba takiej sytuacji, żebym musiał komuś naprawdę ratować życie.
Na szczęście nie miałem takiej sytuacji, ale wydaje mi się, że coś takiego powinno być. Ta znieczulica powinno się zlikwidować wręcz państwowo, urzędowo tą po prostu znieczulicę, zmuszając ludzi do tego, żeby pomogli innym ludziom wyjść z jakiejś sytuacji kryzysowej, przede wszystkim z zagrożenia życia czy zdrowia. Większość się po prostu przygląda. Miałem teraz taką sytuację, że przyjechała karetka, to już był moment, kiedy ja po prostu przejeżdżałem tramwajem, prawda, obok i po prostu na ławce siedział facet, który miał taką twarz, prawda? Tak, przepraszam za pierdnięcie, te cmoknięcie, <laughs> ale po prostu taką ściągniętą, prawda? Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest, bo po prostu mam w rodzinie osobę, która na to cierpi. To jest atak cukrzycy. To jest po prostu atak cukrzycy. Kiedy osoba mm, traci kontakt z rzeczywistością, ma ściągnięte wszystkie, że tak powiem, jakby mięśnie twarzy, charakterystyczny wyraz, nie można się z tą osobą dogadać. I jeżeli tej osobie się nie pomoże w ciągu tam strategicznego czasu, no to możliwe jest coś takiego, że ta osoba będzie warzywkiem. I pamiętam sytuację, kiedy przyjeżdżałem tramwajem, wysiadałem akurat na dworcu głównym w moim mieście i karetka stała i jakaś babcia przychodziła i pa- zaczęła palić głupoty do, do lekarzy, którzy pomagali tej osobie, że pewnie pijany. Nie, on nie był pijany. On miał atak cukrzycy. I tu jest problem, że mamy taką znieczulicę, prawda? I wydaje mi się, że wiedza taka, jak, po, jak pomóc osobie na przykład z atakiem padaczki, astmy, cukrzycy, takich najbardziej popularnych rzeczy, prawda? Omdlenie e, czy coś, e, to powinno być wymagane na egzaminie maturalnym, a potem również wymagane od dorosłych ludzi. Jestem za tym, naprawdę to może wydać się drakońskie i to może się wydać bardzo zaawansowane, czy jakieś wręcz, mm, nie wiem, socjalistyczne, czy kij wie co, że wymaga się po prostu od szarego człowieka tego, żeby potrafił wykonać sztuczne oddychanie, pierwszą pomoc i miał podstawową wiedzę w zakresie jakichś takich najbardziej możliwych do spotkania wypadków, prawda? Tak, mi się wydaje, że tak powinno być raz, powiedzmy na te dwa cztery lata, każdy człowiek dorosły w wieku powiedzmy od szesnastu do powiedzmy pięćdziesięciu lat, czy tam czterdziestu pięciu, powinien raz na te dwa cztery lata przechodzić egzamin jednodniowy, żeby był państwowo zwolniony z pracy w ten jeden dzień, żeby odbył egzamin właśnie z pierwszej pomocy. To może się wydać absurdalne, prawda? Po co takie coś? Tak jak mówiłem na początku, przyjdzie sytuacja, kiedy to wy będziecie potrzebować pomocy i co wtedy? Nikt nie będzie wiedzieć jak, bo nikt, nikt tego się nie wymaga po prostu od człowieka. Takie coś powinno być moim zdaniem obowiązkowe i powinno się wręcz w taki właśnie państwowy, egzaminowy sposób zmuszać ludzi do zlikwidowania tej znieczulicy, prawda? Żeby zainteresowali się człowiekiem, który na przykład leży pod ławką albo coś, nawet jeżeli jest pijany, prawda? Jeżeli czujemy od niego alkohol, po prostu dzwonimy po karetkę, czy może nie po karetkę. Moim zdaniem to pogotowie powinno samo zadecydować, kogo wysłać do osoby pijanej, nieprzytomnej od pijaństwa, czy to powinna być karetka, czy po prostu zespół medyczny.
To powinno już pogotowie decydować, żeby nie obciążać tego systemu, prawda, kiedy ktoś naprawdę potrzebuje karetki, a ona pojechała do kogoś, kto się spruł alkoholem. Więc to jest druga sprawa. Ale powinniśmy zlikwidować taką sytuację, kiedy ktoś idzie na przykład po chodniku, upada i ludzie sobie go tak mijają, prawda? Z jednej strony, z drugiej strony, z jednej strony, z drugiej strony. Też nie może być takiej sytuacji, kiedy jesteśmy gdzieś na trasie, jest jakiś wypadek i siedzimy sobie przy tych umierających ludziach na przykład, czy umierającym człowieku i dzwonimy po karetkę, nie wiemy co zrobić, prawda? Taka sytuacja też może się, może się zdarzyć. Średnio codziennie na polskich drogach kilkadziesiąt osób zostaje rannych w wypadkach samochodowych. Kilkadziesiąt osób. Więc może się zdarzyć naprawdę sytuacja, że to się przydarzy komuś z was. Pewnie, na pewno, jeżeli ktoś z was mnie ogląda po dłuższym czasie, powiedzmy ten klip ma tam jakąś już oglądalność, no to sądzę, że przynajmniej ktoś z was miał wypadek, miał przypadek, że ktoś był ranny, prawda? I co wtedy? No nic wtedy, większość z nas nie wie, jak takiej osobie pomóc. Dlatego komentujcie i jeżeli moja idea takiego obowiązkowego, obowiązkowych zajęć pierwszej pomocy powinna być wprowadzana już powiedzmy od gimnazjum i nie jako jeden dzień na miesiąc, prawda, takie coś, tylko normalne zajęcia raz w tygodniu. Ja pamiętam, że z zajęć tego właśnie obronności, coś tam obrony cywilnej, ja musiałem się uczyć stopni wojskowych na pamięć, albo ile ludzi liczy batalion czy dywizja. Bzdura, no po prostu pieprzona bzdura. Po co takie coś ktoś ma się uczyć? Powinniśmy się uczyć od razu pierwszej pomocy i powinniśmy mieć z tego egzaminy co rok w przypadku szkół, czy właśnie co parę lat w przypadku osób dorosłych. I wówczas nie byłoby problemu takiego, że ktoś umiera, bo ktoś komuś nie potrafi pomóc, prawda? To nie jest rzecz trudna, naprawdę nauczyć się reanimacji, resuscytacji, przepraszam, czy pierwszej pomocy takiej podstawowej i podstawowej wiedzy, jeżeli chodzi o takie choroby często spotykane, napad astmy, czy napad padaczki, czy napad cukrzycy, to nie jest problem się nauczyć, jak takiej osobie pomóc. A może się okazać, że to kiedyś my będziemy potrzebować tej pomocy. I co wtedy? To by było na tyle i mam nadzieję, że moje poglądy popieracie, jeżeli chodzi o takie obowiązkowe szkolenia, obowiązkowe egzaminy osób młodych z pierwszej pomocy na maturze na przykład. Coś w tym stylu, prawda? Na przykład teoria, kilkadziesiąt pytań odnośnie podstaw, jakichś tam podstawowych chorób, prawda? Ile uciśnień, ile jakichś tam wdechów, w zależności od czego, jak pomóc osobie z astmą, jak pomóc osobie z padaczką, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, oraz egzamin praktyczny, czyli po prostu kilka razy zdanie poprawnie reanimacji. Na fantomie oczywiście, a nie na jakimś przypadkowym. Mam nadzieję, że moje poglądy Wam się podobają i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie.